W tysiąc dziewięćset siedemnastym swoją premierę ma Mitsubishi Model A. Pojazd ten staje się pierwszym w Japonii masowo produkowanym samochodem.
Dziś Mitsubishi sprzedaje rocznie około miliona trzystu tysięcy aut. Mitsubishi Motors ma już sto lat. Świętuj razem z nami. Na w w w kropka r m f kropka f m. Napisz, jakie niezwykłe rzeczy można zrobić na wakacjach, jadąc tak wyjątkowym autem i wygraj samochód Mitsubishi na wakacje.
Niezwykłe wrażenia zapewnia Mitsubishi Motors, producent urodzinowej edycji Mitsubishi A S X. w w w kropka mitsubishi kropka p l.
Rozmawiamy z dyplomowaną optometrystką Magdaleną Wierzbicką. Przebadała Pani wzrok tysięcy Polaków. Jak wspierać nasze oczy?
Ja polecam Gold Luteinę. Gold Luteina zawiera najwyższą łączną dawkę luteiny i chelatu cynku Albion.
A przyswajalność?
Gold Luteina to innowacyjna technologia kapsułek płynnych z unikalnym systemem transportu substancji aktywnych. Gold Luteina to moim zdaniem gwarancja doskonałej przyswajalności składników.
Suplement diety Gold Luteina. Wybierz jakość w trosce o Twoje oczy.
Szefie, jak?
Tacy kucharze to skarb. Internet oszalał, mamy już prawie dwieście polubień.
Ja to wolę tak tradycyjnie, jak klient przyjdzie, pochwali. O, idzie jakiś.
Który zrobił tego śledzia?
No, ja.
Mistrzu!
Opinia klienta jest najważniejsza. Zmienia się sposób, w jaki ją poznajesz. Dlatego wybierz pakiet Love dla firm, czyli Orange Światłowód i dwie karty SIM bez limitu. A do tego polecamy najnowszy smartfon Huawei P dziesięć Dual SIM. Dołącz do sieci numer jeden Orange.
Depeche Mode na trzech koncertach w Polsce. Global Spirit Tour. siódmego lutego w Tauron Arenie Kraków, dziewiątego lutego w Atlas Arenie w Łodzi i jedenastego lutego w Ergo Arenie Gdańsku Sopocie. Depeche Mode. Bilety na live nation kropka p l. Polecają A M S, C G M, co jest grane dwadzieścia cztery i R M F F M. Najlepsza muzyka.
Planujesz wakacje? Sprawdź pogodę na Interii. Trzy miliony miejsc w Polsce i na świecie.
Pogoda na Interii. Sprawdza się.
W Lidlu oszczędzasz, a na koniec miesiąca wybrane produkty kupisz jeszcze taniej. Od jutra olej słonecznikowy Promienna trzy dziewiętnaście za jeden litr, a mielonka tyrolska Baroni czterdzieści procent taniej dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Lidl. Co tydzień coś nowego.
Słoneczny Patrol R M F F M nadciąga do Katowic, a z nim
Bum, bum! To ja, Ewa Farna.
I lody. Dziesiątki tysięcy lodów do rozdania. Już w poniedziałek od piętnastej trzydzieści na placu Szewczyka w Katowicach. Wielkie karaoke z Ewą Farną.
Bierzcie babcie, siostry, mamy, panią z warzywniaka i przybywajcie. Wszystkich was biorę do mojej rozśpiewanej ekipy.
Gwiazdy, lody i największe wakacyjne karaoke. Słoneczny Patrol R M F F M.
Kochasz słońce? My też. Zaufaj Dax Sun i opalaj się bezpiecznie. Ponad dwadzieścia pięć lat doświadczenia w tworzeniu kosmetyków do opalania. Wypróbuj nowość Dermoline do cery wrażliwej i naczynkowej. Dax Sun i masz słońce pod kontrolą.
Po reklamie.
Reklama.
Supermarket Piotr i Paweł. Cena, co robisz?
Trenuję pakowanie przed wielkim pakobraniem.
Wrzucić ci jeszcze dwa kilo owoców?
Wrzucaj! W końcu jestem super ceną.
Imieninowe pakobranie w supermarkecie Piotr i Paweł. Dziś w promocji nektarynki lub brzoskwinie za trzy złote pięćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram oraz lody Häagen-Dazs, wybrane rodzaje pięćset mililitrów za trzynaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Najlepszy supermarket Piotr i Paweł. Jeszcze taniej niż myślisz.
Halo, mama? Jestem w Rzymie. Poczekaj, oddzwonię.
Spokojnie, nie musisz. Kupiłam kartę SIM Lyca Mobile z pakietem wszystko w jednym L. I mam rozmowy i S M S-y bez limitu w kraju, trzysta minut za granicę i dwanaście gigabajtów internetu.
Wow, co za świetna oferta!
Prawda? I zapłaciłam tylko siedemnaście pięćdziesiąt za pierwszy miesiąc przy zakupie online. Jak wrócisz, to zamówimy też kartę Lyca Mobile dla ciebie i będziemy rozmawiać na okrągło.
Tak, już nie mogę się doczekać.
Już dziś zamów kartę SIM z pakietem na w w w kropka lyca mobile kropka p l i zapłać pięćdziesiąt procent ceny.
Dobry wieczór, tu Man. Już czas wysiąść ze swojego vana i przesiąść się do nowego Mana T G E. A możesz to zrobić już na dniach otwartych od dwudziestego dziewiątego czerwca do pierwszego lipca w dziewiętnastu lokalizacjach. Na vanman kropka p l sprawdzisz, gdzie najbliżej ciebie. Jedziemy?
Cześć, jutro jadę nad morze. Już spakowane? Prawie. Jeszcze muszę dokupić coś na infekcje intymne. Koniecznie. Przypomnij mi, jak nazywały się te tabletki dopochwowe, które polecałaś? Iladian Direct Plus. To te na wszystkie rodzaje infekcji? Tak, Iladian Direct Plus działa na infekcje bakteryjne, grzybicze, jak i mieszane. Świetnie. Biegnę do apteki po Iladian Direct Plus.
Wyrób medyczny Iladian Direct Plus. Na każdy rodzaj infekcji intymnych.
Cześć, tu Maja Włoszczowska. Wspieram akcję T-Mobile, pomoc mierzona kilometrami, bo wiem, że każdy pokonany przeze mnie kilometr ma znaczenie. Ty też dołącz do akcji i zbieraj kilometry, które dzięki T-Mobile zostaną zamienione na złotówki dla niepełnosprawnych dzieci. Wystarczy, że włączysz na smartfonie aplikację Endomondo podczas każdej aktywności.
Do robienia kilometrów z sercem zaprasza T-Mobile wraz z partnerami akcji Endomondo, Fundacją T V N Nie Jesteś Sam, Telewizją T V N, Radiem R M F F M oraz Onet. Szczegóły na kilometrami kropka p l.
Planujesz remont łazienki? W Leroy Merlin dajemy Ci najlepszą ofertę na rynku. Glazura, ceramika, kabiny, meble i wiele innych produktów znajdziesz teraz w atrakcyjnych cenach. Na przykład bateria umywalkowa Grohe z perlatorem oszczędzającym wodę już za sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Najlepsza oferta na rynku. Leroy Merlin.
Po reklamie.